W Dunkierce Christophera Nolana wojna nie jest opowieścią o bohaterach zdobywających chwałę. Jest opowieścią o czasie, który się kończy i o ludziach, którzy świadomie decydują się go oddać.
Dunkirk's so far, why can't they just load it car away?
Najpełniej wyraża to powietrzny wątek filmu, zwłaszcza scena walki Spitfire'a z niemieckim myśliwcem oraz finałowy lot bez paliwa.
I don't say ducks.
Scena walki powietrznej już od pierwszych sekund buduje napięcie w sposób nietypowy dla kina wojennego. Zamiast szerokich, widowiskowych ujęć dostajemy ograniczoną perspektywę kabiny pilota. Kamera zostaje zamknięta razem z bohaterem, a widz, podobnie jak on, widzi tylko fragment nieba, fragment wroga i fragment własnych możliwości. To świadomy zabieg, który zmienia walkę w doświadczenie, a nie w spektakl. Nolan rezygnuje z emocjonalnych dialogów, komunikaty radiowe są krótkie, techniczne i pozbawione ekspresji. Wojna zostaje sprowadzona do procedur, decyzji podejmowanych w ułamkach sekund i reakcji instynktownych. W tym świecie nie ma miejsca na refleksję. Ta przyjdzie dopiero później. Kluczowym elementem sceny jest wskaźnik paliwa. Nolan czyni z niego wizualny symbol czasu, każdy manewr, każdy skręt i każda sekunda walki przybliżają pilota do momentu, w którym nie będzie już odwrotu. Zestrzelenie niemieckiego myśliwca nie jest zwycięstwem w klasycznym sensie. To jedynie potwierdzenie, że misja została wykonana, kosztem własnego bezpieczeństwa. Co istotne, wróg pozostaje anonimowy. Nie znamy jego twarzy ani motywacji. Niemiecki myśliwiec jest zagrożeniem, cieniem na niebie, elementem większej machiny wojennej. Dzięki temu Nolan unika personalizacji konfliktu. To nie pojedynek dwóch ludzi, lecz starcie obowiązku z czasem.
On my mark, 42, to him left. 3, 2, 1. Clear. Is he down?
Finałowa scena lotu pilota stanowi wyraźny kontrapunkt dla wcześniejszej walki. Tam dominował hałas, dynamika i napięcie. Tu cisza, silnik gaśnie, muzyka zwalnia, a samolot zaczyna szybowanie nad plażą Dunkierki. Czas, który wcześniej był wrogiem, teraz zostaje zawieszony. Ten lot bez paliwa ma wymiar czysto symboliczny. Farrier nie walczy już z przeciwnikiem, walczy z nieuchronnością. Każda sekunda w powietrzu to dodatkowa ochrona dla ewakuowanych żołnierzy. Pilot wie, że nie wróci do domu, ale mimo to pozostaje nad plażą do samego końca. To bohaterstwo pozbawione widowni i nagrody. Warto zwrócić uwagę na kompozycję obrazu w tej scenie. Samotny Spitfire na tle ogromnego nieba i morza wydaje się kruchy i niemal bezbronny. Nolan wizualnie podkreśla niewielkość jednostki wobec ogromu historii i wojny. A jednak to właśnie ta jednostka ma realny wpływ na los tysięcy ludzi na ziemi.
Obie sceny, walka i finałowy lot, łączy wspólna myśl. Wojna nie polega na wygrywaniu bitew, lecz na podejmowaniu decyzji, które mają swoją cenę. Scena walki pokazuje moment wyboru, a finał jego konsekwencje. Razem tworzą pełny obraz bohaterstwa, które nie krzyczy, nie celebruje zwycięstwa i nie domaga się uznania. Dunkierka nie opowiada o triumfie militarnym, opowiada o ocalonym czasie i o tych, którzy zapłacili za niego najwięcej. Moim subiektywnym zdaniem, jeżeli powierzać komuś robienie filmów o wojnie, to tylko Nolanowi. Przynajmniej nie będzie tam zbędnego patosu, tylko wojna taka, jaką ona jest.